Proszę Państwa, łaziki na trasie.
Wiele nanosi wody jeszcze, wiele się ludzi z niej napije. Drogą pylistą, drogą
Jeszcze nie.
Rzęsy mokre, we mgle turkoce pierwsza bryka, słońce wyrusza na
Krześle, bo ja mam głupi aparat w telefonie.
drogą Właśnie, potem na maila wyślę później zdjęcia. Też. Słońce się wznosi nad stodołą, będziemy nad stodołą, będziemy tańczyć
Odpoczywamy na przełączce po tylu metrach. Jak jest? No, najgorzej podejść. Tak, każdy początek trudny. I tu jest to przejście między jedną a drugą stroną jest tu. Jesteśmy na terenie Rudawskiego Parku Krajobrazowego, Przełączka. Mamy tutaj masę różnych szlaków krzyżujących się. Co jest? Proszę Państwa, i wreszcie pora, żeby... Czekaj. Tak jest, Krzyżna Góra, teraz widać, że tu jesteśmy, naprawdę. I poczekaj, zdjęcie jeszcze zrobię. Trochę ciemno. Proszę Państwa, jesteśmy na Krzyżnej Górze. Ja tutaj z grupą dziewczyn, bo więcej osób na razie nie mogło wejść. No, no. Wspaniała... I Igor, przepraszam. Wspaniała gru... Nie możemy tu wszyscy wejść do tego krzyża. E, proszę Państwa, bo tutaj jest bardzo mało miejsca. E, uwaga, bo tutaj cała, cały teren pod nami. Dziewczyny, zdobyłyście zdjęcie, za chwilę zrobimy. Sesja foto za chwilę. E, tutaj po takich stopniach, proszę Państwa, tutaj wchodziliśmy i tutaj w dół, bardzo niebezpiecznie. Czekaj. Tak jest, Krzyżna Góra, teraz widać, że tu jesteśmy, naprawdę. I poczekaj, zdjęcie jeszcze zrobię. Trochę ciemno. Proszę Państwa, jesteśmy na Krzyżnej Górze. Ja tutaj z grupą dziewczyn, bo więcej osób na razie nie mogło wejść. No, no. Wspaniała... I Igor, przepraszam. Wspaniała gru... Nie możemy...
Razem zejdziemy, poczekaj za chwilę.
No ja mam
I tam na horyzoncie, proszę Państwa, to jest Śnieżka.
Prawie się
Mamy ośnieżone szczyty. Zobaczcie, śnieg jest. Jak jest, fajnie? Było pod, warto było podejść? Tylko przy tych naszych tutaj ananasów będzie można puścić. Na... Zobaczcie, jakie tam się chmurzy. A kto tu? Misia. To ty?
No komu I tak, no właśnie, i tak.
Yy, także
Masia też,
warto było podejść. Piękna złota jesień, Śnieżka, cały pas Karkonoszy. Pozdrawiamy, łaziki. Cześć, cześć.
Lęcie kocia.
Dobra. Ale na Śnieżce śnieg, to było widać, widać.
To nie śnieg, to kamienie. Ja tam byłam, to są białe kamienie. To są białe kamienie, proszę pana.
Husyckie skały.
Nie.
Zobaczcie tam do góry. Tam już nie wchodzimy.
No mam nadzieję.
Tam jest tak brzydko dosyć.
Tam będziemy jutro. Myślę, żeby wejść tam. Krzesło!
Iga. No idź. Mam nadzieję, że niedobrze, że nie musisz pytać nikogo o pozwolenie. Tak, proszę Państwa, na Husyckich skałach. Jak? Warto było?
Nie. Jest zimno, ale y, ten, ten, no, grzeje mnie jej.
Nim przyjdzie wiosna, nim miną mrozy, w ciszy kolebce.
Nade mną sosna, nade mną brzoza, witkami szepce. Szepce i śpiewa, niby skrzypcowa, melodia cicha, melodia nowa, której nie słychać, która dojrzewa. Tak się zapadam, jak w śniegu puchy w jesienne liście.
Przełęcz Kowarska. Stąd możemy zacząć iść żółtym szlakiem na Skalnik. Tędy na Skalnik, tędy na Przełęcz Kowarską, a tędy zielonym szlakiem do Kowar i do Bukowca.
I chodziłem po nich. Tam odnalazłem siebie, swoje życie, o, swoje życie na znowu postanowiłem własną osobowością, bo w górach są anioły, są diaboły i one są na połoni, na górskie szczyty się kłaniają. Ja tam zostawiłem życie swoje w górach. Są bazy, w bazach są ogniska i granie przy ogniskach, na gitarach muzyka, która ściska za serce, jest jedyna, taka wspaniała. I rano wstaję i idę do szczęścia, do gór mych jedynych, upragnionych, do tak odległych i wspaniałych, do gór, do życia swego, które tam zostawiłem. Bo ja się tam urodziłem i tam zostawiłem życie swe w górach, o, w górach. Proszę, Boże, ja chcę w góry, tam zdobywać szczyty chcę. W górach, w górach i wspaniałych do gór, do życia swego, które tam zostawiłem. Bo ja się tam urodziłem i tam zostawiłem życie swe w górach, o, w górach. Proszę, Boże, ja chcę w góry, tam zdobywać szczyty chcę. W górach, w górach.